Jest sobie typek, mieszka w domku letniskowym rodziców i każdej zimy spala obłędne ilości drewna i tak ma zimno. No kominek to nie jest skuteczne źródło ogrzewania. Wydaje się, że nic nie można zrobić, bo nie ma dużych środków na remont. I jest społeczność absolwentów kursu projektowania permakulturowego, która decyduje się pomóc. W formie weekendowego warsztatu, dzięki pomocy Zduna, który miał gotowość zaangażować się w taki projekt. Dziękuję, Robert Błaszczyk. Budujemy piec rakietowy. To jest bardzo efektywny piec i równocześnie umożliwiający palenie także mniejszym gabarytowo drewnem, czyli takim, które łatwiej jest też wyciągnąć sobie z lasu własnego. A piec jest obudowany prawie toną cegieł, dzięki czemu akumuluje temperaturę przez pół dnia, przez dzień. I niemożliwe staje się możliwe. A wspólnota? Dzielenie się. Bo tutaj nastąpiło dzielenie się swoim czasem, swoją po prostu siłą, łapami, które przenosiły cegły. A równocześnie jest to dla każdego obopólny zysk, bo wszyscy uczestnicy tego warsztatu mogą nauczyć się murować, mogą dowiedzieć się, jak takie piece się buduje, a ja mam coś, co samodzielnie nie byłoby możliwe. I to jest coś, co jest dla mnie najważniejsze w permakulturowości. Nie grządka, spirala ziołowa i kompostownik, tylko troska o ludzi, troska o ziemię i dzielenie się nadmiarem. To są tak zwane trzy etyki permakultury. I to jest takie coś, co daje nadzieję na lepsze jutro, bo my te zmiany robimy już dziś małymi krokami. Małe jest okej. To też jest bardzo permakulturowa rzecz. Mała zmiana. Mała zmiana jest okej, bo małą da się zrobić.